Witajcie, drogie panie. Sezon weselny w pełni, ale również dodatkowo wyprzedaż minus siedemdziesiąt. Także gorąco Was zapraszam, odwiedźcie nas salon w salonie w centrum handlowym B jeden przy Alei Witosa dwadzieścia jeden. Oto kilka naszych propozycji na, na imprezy właśnie weselne. Sukienka w rozmiarze czterdzieści, ale jest to taka mniejsza czterdziestka. Myślę, że panie w rozmiarze trzydzieści osiem śmiało mogą ją mierzyć. Koronkowa z ażurowym, prześwitującym paskiem. Cena tej sukienki siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, jest to ostatnia sztuka. Jeśli podoba Ci się ta sukienka, to zapraszamy Cię na zakupy do naszego salonu. Kolejny model to sukienka odcinana, rozkloszowana dół z koła. Dekolt w serek, dłuższa za kolano, ostatnia sztuka w kolorze kobaltowym, rozmiar trzydzieści osiem. Odcinana sukienka dół z koła. Mamy również ten sam model, ten sam model dokładnie w takim jasnym, błękitnym, lodowym kolorze, rozmiar czterdzieści cztery i rozmiar czterdzieści sześć. Cena, słuchajcie, tylko i wyłącznie pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, więc za to i za poprzednią tylko pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Jeśli chodzi o kolory niebieskie, to mamy ostatnią sztukę w bardzo jasnym niebieskim kolorze, rozmiar czterdzieści, cena trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Cena trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Naprawdę są bardzo niskie ceny sukienek. To są takie zakładane kontrafałdy tutaj na dole. Ona jest krótsza od poprzedniego wzoru, będzie w granicach kolana. Można dodatkowo zapinać ją dekoracyjnym paskiem. Cena trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Mamy również sukienkę w kolorze jasnym różowym. To jest ta sukienka, którą prezentowałem jako drugą, czyli niebieska była i kobaltowa. Jest jeszcze jasny różowy, ona dodatkowo ma kieszenie tutaj po bokach. Śmiało oprócz stylizacji takich ślubnych, weselnych można ją używać na wyjście na spacer, na niedzielne spacery, także ma też wiele zastosowań. Rozmiar trzydzieści osiem, rozmiar czterdzieści i rozmiar czterdzieści dwa. trzydzieści osiem, czterdzieści, czterdzieści dwa, jasno-różowa sukienka, ten kolor w cenie trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć.
Jeśli chodzi o ten fason z kontrafałdami, mamy go również w takim jasnym, zielonym kolorze. Dostępne rozmiary, które są jeszcze u nas, to czterdzieści cztery, dwie sztuki. Cena tej sukienki trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Naprawdę, jeżeli szukacie tańszej sukienki na imprezę weselną, to to jest idealny, idealna propozycja dla Was. Mamy również ołówkową sukienkę w kolorze takiej intensywnej fuksji, dodatkowo zdobiona falbaną w górnej części. Jest taliowana, ołówkowa, dopasowany fason. Jeżeli ten kolor i ten fason Tobie się podoba, zapraszamy. Dostępne rozmiary to trzydzieści sześć, czterdzieści, czterdzieści dwa i czterdzieści sześć. A cena tej sukienki to siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. I jeszcze mamy ostatni, e, ostatni, e, ostatnią propozycję kolorystyczną. E, jasny, zielony e, kolor. E, ten fason, e, który jest, e, tutaj ma dół z pełnego koła, dłuższa za kolano, cena trzydzieści dziewięć złotych i rozmiary trzydzieści sześć, rozmiar trzydzieści osiem, czterdzieści dwa i czterdzieści sześć. Cena tylko trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Nadmieniam, że są to modele, które są szyte w Polsce, więc są, gatunek materiału jest bardzo wysoki, wykonanie jest naprawdę bardzo, bardzo dobre, rzetelne. Także zapraszamy Was do mierzenia. Jesteśmy w Centrum Handlowym B jeden przy Alei Witosa dwadzieścia jeden. Zapraszamy Was serdecznie i do zobaczenia następnym razem.